Nieregularne okresy, ponadtygodniowe krwawienia lub ich całkowity brak, plamienie towarzyszące temu bóle podbrzusza, głowy, kręgosłupa. Mogłabym tak wymieniać bez końca, jeśli ktoś zapytałby mnie, jakie objawy dają zaburzony cykl menstruacyjny. Jednak w tym odcinku przekażę Ci pigułkę wiedzy na temat przyczyn zaburzenia miesiączkowania i sposobów ich leczenia. Nazywam się Paulina Pająk, jestem ginekolożką i zapraszam Cię do obejrzenia tego filmu. Z najczęstszych objawów zaburzeń miesiączkowania możemy wymienić brak miesiączki pierwotny lub wtórny, obfite miesiączki, kiedy ilość straconej krwi przekracza 100 ml. Takie nadmierne krwawienia mogą wręcz prowadzić do niedokrwistości i pogorszenia jakości życia. Z drugiej strony zbyt skąpe miesiączki charakteryzują się niewielką ilością traconej krwi. To również rodzaj zaburzenia, który wymaga uwagi i diagnozy. Bolesne miesiączki. Jeśli ból jest bardzo silny i towarzyszą mu dodatkowe objawy takie jak nudności, wymioty czy omdlenie, może to wskazywać na poważne zaburzenie. Jeśli krwawienia z macicy występują nieregularnie, poza terminem miesiączki lub są niecykliczne, może to być znakiem problemów hormonalnych lub innych nieprawidłowości. Ponadto obfite i przedłużające się krwawienia, które występują w oczekiwanym terminie miesiączki, mogą również sygnalizować zaburzenia hormonalne lub strukturalne w obrębie układu rozrodczego. Regularne miesiączkowanie i to, jak ono wygląda, nie tylko świadczy o zdrowiu fizycznym kobiety, ale także odzwierciedla jej ogólny stan zdrowia psychicznego i emocjonalnego. Wiele czynników, takich jak stres, zmiany w diecie, aktywność fizyczna oraz poziom hormonów może wpływać na regularność cyklu. Typowe cykle menstruacyjne u kobiet w wieku rozrodczym, czyli tych, które są zdolne do zajścia w ciążę, występują co 21 do 35 dni i trwają od 2 do 6 dni. Średnia ilość utraconej krwi podczas miesiączki wynosi od 10 do 48 ml, przy czym u kobiet po 50 roku życia może być o około 6 ml więcej. Natomiast u nastolatek oraz kobiet zbliżających się do menopauzy cykle menstruacyjne mogą być nieregularne, a krwawienia bardziej lub mniej obfite, co jest zjawiskiem typowym dla tych okresów życia. Cykl miesiączkowy można podzielić na kilka faz. Faza miesiączki, która rozpoczyna się od pierwszego dnia krwawienia. W tym czasie macica usuwa warstwę błony śluzowej, którą zbudowała w poprzednim cyklu, jeśli nie doszło do zapłodnienia. Ten proces trwa zwykle od 3 do 7 dni. Faza folikularna następuje po zakończeniu miesiączki. Na tym etapie pod wpływem hormonów zwiększa się produkcja estrogenów przez jajniki, co powoduje wzrost grubości błony śluzowej macicy. W tym czasie także rozpoczyna się dojrzewanie pęcherzyka jajnikowego z komórką jajową wewnątrz. Owulacja, będąca środkowym punktem cyklu, zazwyczaj występuje około 14 dnia przed kolejną miesiączką. Pod wpływem wzrostu poziomu hormonu luteinizującego uwalnianego przez przysadkę mózgową, pęcherzyk jajnikowy pęka, uwalniając komórkę jajową.
Jest to moment, w którym kobieta jest najbardziej płodna i może zajść w ciążę. Ostatni etap to faza lutealna. Pęknięty pęcherzyk jajnikowy przekształca się w ciałko żółte, które wytwarza progesteron. Ten hormon przygotowuje błonę śluzową macicy do przyjęcia zapłodnionej komórki jajowej. Jeśli do zapłodnienia nie doszło, ciałko żółte obumiera, a poziom progesteronu spada, co prowadzi do rozpoczęcia kolejnej miesiączki. Cykl miesiączkowy jest więc złożonym procesem regulowanym przez szereg hormonalnych interakcji między mózgiem a jajnikiem oraz macicą. Między innymi dlatego zaburzenia miesiączkowania mogą mieć różne przyczyny oraz objawy. Zanim przejdziemy dalej, poproszę Cię o like i subskrypcję, bo dzięki temu moje materiały dotrą do większej liczby osób. Na razie jako mały kanał docieram jedynie do niewielkiego grona z treściami edukacyjnymi. Od 1976 roku Światowa Organizacja Zdrowia dokonała podziału przyczyn zaburzeń miesiączkowania na 7 grup. Grupa pierwsza to niewydolność podwzgórzowo-przysadkowa, druga zaburzenia czynności osi podwzgórze-przysadka, trzecia pierwotna niewydolność jajników, czwarta wady lub uszkodzenia macicy, piąta grupa to guzy okolicy podwzgórzowo-przysadkowej wydzielające prolaktynę, szósta zaburzenia osi podwzgórzowo-przysadkowej z hiperprolaktynemią i siódma guzy pozapalne lub pourazowe okolicy podwzgórzowo-przysadkowej. Zaburzenia miesiączkowania można też podzielić na pierwotne lub wtórne. Pierwotny brak miesiączkowania, znany także jako pierwotna amenorea, to stan, w którym dziewczyna nie doświadcza pierwszej miesiączki do wieku 16 lat. Może to być spowodowane różnymi czynnikami, takimi jak problemy hormonalne, wady wrodzone układu rozrodczego, niedobory żywieniowe, zaburzenia genetyczne, stres emocjonalny lub nadmierne ćwiczenia fizyczne. Jest to też sygnał, że układ rozrodczy może się rozwijać nieprawidłowo i wymaga oceny przez lekarza w celu ustalenia przyczyny i ewentualnego leczenia. W przypadku wtórnego zaburzenia miesiączki okres nie pojawia się przez co najmniej 3 miesiące u kobiet z regularnymi cyklami lub przez 6 miesięcy u tych pań, które zwykle miały nieregularne krwawienia. Wśród najczęstszych przyczyn braku miesiączki należy wymienić ciążę, która jest zazwyczaj pierwszym wyjaśnieniem tego stanu. Poza tym częstą przyczyną wtórnego braku miesiączki są zaburzenia osi podwzgórze przysadka jajnik. Mogą być one wywoływane przez różne czynniki, takie jak stres, niedobór kalorii, zaburzenia odżywiania czy nadmierny wysiłek fizyczny. Również zaburzenia anatomiczne, takie jak całkowite zarośnięcie błony dziewiczej czy brak elementów narządu rodnego, a także choroby genetyczne, mogą prowadzić do zaniku miesiączki. Ponadto zaburzenia hormonalne, takie jak hiperprolaktynemia czy niedoczynność tarczycy, mogą również być przyczyną braku miesiączki. Rozszerzając temat hiperprolaktynemii, Jest to zwiększony poziom prolaktyny we krwi, który może być spowodowany przez różne czynniki, w tym guzy przysadki, urazy głowy czy nawet niektóre zaburzenia tarczycy. Zespół policystycznych jajników, czyli tzw. PCOS, to kolejny częsty powód braku miesiączki. To skomplikowane zaburzenie hormonalne, które charakteryzuje się różnymi objawami, takimi jak nieregularne miesiączki, nadmiar androgenów czy powiększenie jajników. Dodatkowo zespołowi PCOS często towarzyszą otyłość, insulinooporność i hiperinsulinemia. Jeśli chcesz wiedzieć więcej o tym zaburzeniu, to nagrałam o nim osobny odcinek. Brak miesiączki mogą również powodować niektóre leki, takie jak antykoncepcja hormonalna lub przeciwpsychotyczne, czy nawet chemioterapia stosowana w leczeniu raka. W przypadku chorób autoimmunologicznych może dojść do przedwczesnego wygasania czynności jajników, co może skutkować zanikiem miesiączki. Innym rodzajem zaburzeń miesiączkowych są miesiączki krwotoczne, które cechuje zwiększona utrata krwi podczas miesiączki lub krwawienia międzymiesiączkowe. Anatomiczne nieprawidłowości macicy, takie jak polipy czy mięśniaki, mogą stanowić jedną z przyczyn tego rodzaju dysfunkcji. Istnieją również inne czynniki, takie jak dysfunkcja jajników czy zaburzenia krzepnięcia, które mogą przyczyniać się do występowania tego problemu. Bolesne miesiączkowanie, znane również jako dysmenorea, objawia się nadmierną czynnością skurczową macicy podczas krwawienia. Dzielimy je na pierwotne, gdy ból występuje od początku miesiączkowania, i na wtórne, gdy ból pojawia się później u kobiet, u których wcześniej miesiączka nie była bolesna. Przyczyny tego zjawiska mogą być różnorodne, od endometriozy, o której nagrałam odcinek, po stany zapalne miednicy mniejszej czy guzy przydatków. W niektórych przypadkach nie udaje się znaleźć konkretnej przyczyny bólu, co wymaga dodatkowej diagnostyki prowadzącej przez specjalistę ginekologa. Przy podejrzeniu zaburzeń miesiączkowania istnieje kilka badań diagnostycznych, które mogą pomóc zidentyfikować przyczynę problemu. Oto kilka z nich. Badanie poziomu hormonów płciowych, takich jak estradiol, progesteron, LH, FSH oraz prolaktyna, może pomóc w identyfikacji zaburzeń hormonalnych, takich jak zespół policystycznych jajników czy hiperprolaktynemia. Zaburzenia tarczycy mogą powodować nieregularne miesiączki, dlatego dobrze w tym przypadku zbadać TSH, FT3 i FT4. Oprócz tego badanie ultrasonograficzne jamy brzusznej lub miednicy może pomóc w identyfikacji zmian w narządach reprodukcyjnych, takich jak torbiele jajnika czy obecność guzów. Ponadto określenie poziomu AMH, czyli hormonu antymillerowskiego, oraz wykonanie badania USG jajników może pomóc w diagnostyce zespołu policystycznych jajników. W niektórych przypadkach może być konieczne pobranie próbki tkanki do badania histopatologicznego, aby ocenić stan narządów reprodukcyjnych i wykluczyć obecność zmian nowotworowych lub innych patologicznych zmian. I na koniec, choć to może się wydawać oczywiste, należy wykluczyć ciążę jako pierwszą przyczynę braku miesiączki poprzez wykonanie testu ciążowego oraz wykluczyć menopauzę.
O objawach menopauzy i tym, jak sobie z nią radzić, mówię w oddzielnym odcinku. Na koniec odpowiem na pytania, które często zadają moje pacjentki i wydaje mi się, że Ciebie też mogą zainteresować. Czemu niektóre miesiączki trwają tydzień lub dłużej? Miesiączka trwająca powyżej tygodnia to patologiczna miesiączka. Przyczynami mogą być zmiany organiczne, np. nowotworowe albo zaburzenia hormonalne. Tu koniecznie trzeba się udać do ginekologa, żeby rozpoznał przyczynę tego stanu. Co oznacza plamienie na przykład na 2 dni przed miesiączką? Przyczyny mogą być hormonalne. W większości przypadków chodzi o niewydolność ciałka żółtego, czyli zbyt wczesne zmniejszenie wytwarzania estrogenów i progesteronu. Ich zbyt wczesny spadek powoduje zbyt wczesne krwawienie, a płaski przebieg łączy się z niepełną przemianą wydzielniczą błony śluzowej macicy. Zapłodniona komórka jajowa nie znajduje zatem odpowiednich warunków odżywienia się. Ze względu na niewydolność ciałka żółtego, kobiety z krwawieniem przed miesiączką są najczęściej niepłodne. Czy trzeba się martwić skąpymi miesiączkami? Najczęstszą przyczyną skąpych miesiączek są zmiany organiczne, np. stan po nadmiernym wyłyżeczkowaniu jamy macicy po porodzie lub poronieniu, którego skutkiem jest znaczne uszkodzenie podstawowej warstwy błony śluzowej macicy i powstanie zrostów, czyli tzw. zespół Ashermana lub przewlekłe zapalenie błony śluzowej macicy. Skąpe miesiączki rzadko występują z przyczyn hormonalnych i czasem są pierwszym objawem niewydolności jajników. Bardzo ważna jest także nieprawidłowa masa ciała i to zarówno otyłość, jak i skrajny niedobór masy, zwłaszcza jadłowstręt psychiczny. Jak leczyć zaburzenia miesiączkowania? Tu wszystko zależy od przyczyny. W przypadku braku lub rzadkiego miesiączkowania najczęściej nie podejmuje się żadnego leczenia, z wyjątkiem sytuacji, kiedy pacjentka wyraża chęć zajścia w ciążę lub regularnego miesiączkowania. Należy podjąć leczenie współistniejących zaburzeń endokrynologicznych, ewentualnie stosować gestageny lub kombinowane preparaty estrogenowo-gestagenowe. Skąpe miesiączki, jeśli cykl przebiega dwufazowo, to jeśli nie występuje zmiana organiczna w przypadku prawidłowej płodności, należy uznać je za prawidłowe. Jeśli przyczyną jest nadwaga lub niedobór masy ciała, należy dążyć do jej wyrównania. Jeśli zaś przyczyną są zrosty wewnątrzmaciczne, to leczeniem jest histeroskopowe ich usunięcie. Przewlekłe zapalenia błony śluzowej należy leczyć w zależności od czynnika infekcyjnego. W przypadku obfitych miesiączek często należy wykonać biopsję jamy macicy, aby wykluczyć przyczynę organiczną. Dopiero po jej wykluczeniu, kiedy to objawy wskazują na hormonalną przyczynę obfitych miesiączek, w rachubę wchodzi leczenie hormonalne. Wówczas stosować można progestageny lub preparaty estrogenowo-progestagenne. Czy są jakieś zabiegi, które mogą przeciwdziałać obfitym miesiączkom?
Dobrym pomysłem w przypadku obfitych miesiączek po wykluczeniu przyczyny organicznej jest założenie wkładki do jamy macicy zawierającej hormony. Na dziś to wszystko. Daj znać w komentarzu, jakie są u Ciebie objawy zaburzeń miesiączkowania, albo daj znać, jeśli mam rozwinąć bardziej któryś temat. A jeśli chcesz się umówić do mnie na wizytę albo zapisać na konkretny zabieg, to zostaw swój kontakt na mojej stronie paulinapająk.pl. Do zobaczenia za tydzień o 20.